Dzień dobry. Wspominałem wczoraj o tym, że konkurs Global Quest jest jak jazda go-kartem na nowym torze, na którym jeszcze nigdy nie jeździłeś. Dla mnie tak jest, z tego względu, że pff, jakiś włos miałem na tym. Dla mnie jest to jak jazda na nowym torze, z tego względu, że nigdy wcześniej nie prowadziłem biznesu globalnie, nigdy wcześniej nie prowadziłem newslettera i nie miałem nawet firmy, więc pro-, wie-, jest to kilka nowych rzeczy naraz i warto tu zaznaczyć, że jednak robię to w bardzo młodym wieku, ponieważ osiemnaście lat dla niektórych jest to wiek, gdzie niektórzy zaczynają dopiero próbować smaku alkoholu albo, e, innych, innych różnych rzeczy. Jak widać, ja próbuję inne smaki, smaki przedsiębiorstwa między innymi. I mamy niedzielę, piątek, nie niedzielę, piątek. Eee, i co dzisiaj zrobiłem? No, całkiem mało, bo wczoraj przerobiłem drugi moduł kursu Paid Newsletter Academy. I co w związku z tym? Na koniec były zadania do, do wykonania, tak jak w każdym innym module. Jest pięć modułów. I między innymi musiałem tam, e, wejść w taki plik, gdzie jest sto trzydzieści siedem miejsc do bezpłatnego marketingu. Te takie miejsca jak, e, umieszczenie swojego linku, w sensie linku do jakiegoś tam swojego produktu, e, w opisie na Facebooku. W sensie jak jest te, e, bio na Facebooku, to na, można tam link dodać. Ja na przykład mam tam link do swojego bloga i dlatego nie mogę tam umieścić linku do newslettera. Mm, Potem było też na przykład coś takiego jak, e, wpis na Facebooku, w sensie post na Facebooku i tak sto trzydzieści siedem różnych innych rzeczy. E, przeszedłem wszystkie, pousuwałem te, których nie będę raczej stosował. Zostało mi tam kilkanaście i będę za to się brał dopiero jutro. A dlaczego jutro, a nie dzisiaj? Ponieważ, tak jak wczoraj mówiłem, I dla mnie jest to jak jazda na gokardach. I na gokardach musisz czasem zwolnić, czasem przyhamować, żeby w odpowiednim momencie wystartować z pełnym, pełnym odcięciem. I tak dzisiaj miałem taki postój, yy, wolniejszy dzień. Przerobiłem sobie yy, trzy kolejne lekcje, tak? Tak, trzy kolejne lekcje z modułu trzeciego i poza tym właśnie z tych zadań, które były do zrobienia wczoraj, zrobiłem też taki schemat, który mam, yy, czyli co robię w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę. I ja na przykład w poniedziałek mam wybranie pomysłu biznesowego, no bo jednak piszę dwa maile tygodniowo, w sensie wysyłam i w tygodniu muszę napisać dwa maile. I w poniedziałek między innymi mam znalezienie pomysłu biznesowego, wypisanie najważniejszych, najciekawszych linków. Potem we wtorek mam obrabianie tego wszystkiego i zaplanowanie wysłania. E, następnie w środę zabieram się za ten jakby główny mail. I jest to mail po prostu takie informacje, wskazówki biznesowe, marketingowe, wiadomo. Wypisałem też w, no, w Notionie, jak wygląda taki szablon maila pomysłu na biznes i szablon maila głównego ze wskazówkami. Będę po prostu umieszczał tam takie, no będzie to szkielet, tak? Nie szablon, jest to szkielet. Szablon mam w mailingu na MailerLite i w tym szkielecie mam punkt pierwszy, czyli wskazówka biznesowa. No to będę tam wrzucał linki odnośnie rzeczy, które znalazłem odnośnie o jednej wskazówce biznesowej. I tak się to prezentuje. Myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Raczej nie będę dzisiaj niczego wielkiego robił. Poza tym napisałem, napisałem? Napisałem wczoraj w sumie. E, albo dzisiaj w nocy, bo tak mniej więcej o północy skończyłem pisać. E, sprawozdanie z całego tygodnia, a dokładniej z czterech, z pięciu dni, od niedzieli do czwartku włącznie. E, I jak wygląda ten taki tydzień.
Tydzień zaczynam od piątku. Piątek jest to pierwszy dzień i tydzień kończę w czwartek. W czwartek piszę sprawozdanie i w piątek te sprawozdanie wrzucam na bloga jako post. Jeżeli chcesz, możesz przeczytać te podsumowanie na moim blogu. Zachęcam z całego serca. Można tam przeczytać kilka ciekawych rzeczy i przede wszystkim możesz zob- możesz zobaczyć, jakich narzędzi używam do prowadzenia swojej firmy, którą rozwijam, no, notabene. Także na dzisiaj byłoby to niestety tyle. Jutro będzie lepsza, większa część pracy. W końcu marketing. Także do jutra.